Cześć. Chciałabym się Tobą dzisiaj podzielić takim dla mnie ciekawym tematem o słowach. To jest pomysł, który krążył mi od jakiegoś czasu, żeby nagrać i podzielić się z Tobą pewnym moim podejściem. Natomiast dzisiaj miałam ciekawą, ciekawe spotkanie z samego rana i tam pojawił się temat słów, dlatego poczułam, że dzisiaj to jest dobry czas, żeby to zrobić. Są osoby, które widzą, że ja się i bawię słowami, ale też widzę, mm, mm, wyszukuję też głębię w różnych słowach, w jaki, w jakikolwiek sposób po prostu szukam pewnych znaczeń. Na pewno inspiracją ku temu stała się Kinga Maruszczak, obecnie Milo, która no nieraz pokazywała takie głębokie znaczenie słów i zaczęłam się tym słowom mocniej przyglądać. Dzisiaj chciałabym, znaczy jak słuchałaś czy słuchałeś moich wcześniejszych filmików dotyczących mnie, kim jestem, to w niektórych pokazywałam Ci, jak ja podchodzę do różnych słów, chociażby do moich, mojego imienia, jednego, drugiego, jak również tam kilka razy to pokazywałam. Dzisiaj chciałabym Ci bardziej opowiedzieć o słowach, które raczej wyeliminowałam ze swojego słownika. <laughs> Śmieję się, bo szczerze mówiąc nagrałam raz, już raz to nagranie, natomiast okazało się, że, bo mam właśnie nowy mikrofon, ale okazało się, że mój laptopik, jak włączyłam mikrofon, to wyłączył mi dźwięk i musiałam się nauczyć, co tu zrobić, żeby dźwięk jednak był w nagraniu. W każdym razie, jak potem odsłuchiw-, nie odsłuchałam, tylko pamiętałam, co powiedziałam, a potem odsłuchiwałam podcastu z Mary Czekaj, który też dzisiaj, z którym się z Tobą podzieliłam chwilę wcześniej, to zwróciłam uwagę, że jednak raz czy dwa użyłam pewnych słów, o których mówiłam, że ich unikam. Poza tym, poza tym. Może od razu zacznę od tych słów, o których, o, o, które teraz tak się śmieję w duszy. To są słowa takie tak zwane wielkie kwantyfikatory, czy duże kwantyfikatory w logice, jakoś tak to jest. To są słowa typu zawsze, nigdy, każdy, wszyscy, nikt i tym podobne. W każdym razie te takie skrajności obejmujące wszystko. Śmieję się, bo rzeczywiście są to słowa, których bardzo, bardzo, bardzo unikam. <laughs> Natomiast pomimo tego, że, że ich unikam, to czasami się tam jakoś prześlizgną. I dlatego właśnie się śmiałam, że teraz coś powiedziałam i było zawsze, więc <laughs> poza tym, gdybym powiedziała, że zawsze ich nie używam, no to sama sobie bym sobie teraz zaprzeczyła, więc To jest tak, że rzeczywiście to są słowa, których bardzo, bardzo pilnuję, żeby nie używać, natomiast prześlizgują się czasami. To są słowa, które w momencie, kiedy ktoś, ja, ty, whatever, ktokolwiek mówi coś, że zawsze wszyscy coś tam, to na sto, może na dziewięćdziesiąt dziewięć, a powiedzmy tak, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent mówi jakieś przekonanie. I warto się tu przyjrzeć, bo nie ma w większości, <laughs> już używając słów zamiast zawsze, to w większości sytuacji, w których te słowa są prawdziwe, oddającą rzeczywistość. Wyobrażam sobie, że słowo wszyscy ma rację bytu w momencie, kiedy mówię coś, że wszyscy w tym pokoju zjedli obiad na przykład, czy whatever, ale ograniczam to do przestrzeni, ograniczam konkretną ilość osób. Kiedy mówię, że wszyscy ludzie coś tam, na bank przekonanie, które tak naprawdę ogranicza, które nie buduje, nie wspiera, a zamyka. To są słowa, które szczególnie jak mówimy o czymś negatywnym, czymś negatywnym, co dotyczy nas, że zawsze mi się coś nie udaje, albo wszyscy są przeciwko mnie. Wtedy umysł, przepiękny umysł, który ma, który jest super narzędziem, po prostu wychwytuje i pokazuje wszystkie sytuacje, żeby to potwierdzić. Eliminuje wszystkie sytuacje, o, wszystkie sytuacje, które by by, by pokazywały coś innego. Dlatego bardzo, bardzo Cię zachęcam do przyjrzenia się, e, usłyszenia tych słów i sprawdzenia, co się pod tym kryje, bo najczęściej jest to jakieś przekonanie. To, tak jak powiedziałam, nie jest pomost ku budowaniu relacji, to jest raczej odgradzanie, odgradzanie od siebie, zamiatamy wtedy rzeczy pod dywan, no, coś ukrywamy, ukrywamy, ale oczywiście w takim sensie, że nie potrafimy zobaczyć pełni tej sytuacji, nie potrafimy zobaczyć różnych możliwości. Jest taka kobietka, Kate Byron, która pracuje taką techniką The Work i ona właśnie jest poprzez cztery pytania i jedno z pierwszych pytań to jest, znaczy pierwsze pytanie, czy to jest prawda? I uzdrawiające jest to, że w momencie, kiedy człowiek ym, y, chodzi właśnie o to, żeby sobie przypomnieć przynajmniej jedną sytuację, która nie jest, która jakkolwiek pokazuje, że jednak jest inaczej. To może być na tysiąc sytuacji jedna sytuacja, natomiast ona ma znaczenie ku zmianie, żeby zmienić właśnie te mm, przekonania, to podejście, bo tak jak już powtarzam po raz trzeci, jest to mega ograniczające.
Więc zachęcam Cię do zabawy, wytropienia, kiedy i w jakich sytuacjach używasz słów zawsze, wszyscy, każdy, ym, nigdy, nikt, nic, wszystko i tym podobne. Kolejne słowa, które zachęcam Cię do, do przyglądania się, czy używasz i w jakim kontekście, to słowo, od którego dzisiaj się zaczęła w ogóle rozmowa, moja poranna, to, to słowo ale. Słowo ale ma przepiękną moc. Eliminuje to, co zostało powiedziane przed nim. Zmniejsza zdecydowanie wartość tych słów. I ja to podaję przykład taki, który może taki łagodniejszy podam przykład. Łagodniejszy przykład jest taki. Lubię cię, ale, ale, ale robisz bałagan na przykład. Whatever. W każdym razie to w energii sprawia, że to lubię znika albo jest, zmniejsza się jego wartość. Wzrasta to, co po, po jest po słowie ale, czyli robisz bałagan. I jak gdyby tu fokus na to dajemy. To jest wyolbrzymione i głównie tutaj jest nacisk na to słowo właśnie, że robisz bałagan. Zachęcam do zmiany. Są dwa słowa, które, którym warto zamienić słowo ale. Jedno słowo jest łącznikiem i to jest słowo i. Lubię cię i nie sprzątasz. To jest słowo, które tworzy taką równię, że jest i lubię cię, i robisz bałagan. I to jest prawda dla mnie, i to jest prawda dla mnie. Nic nie jest ważniejsze, jest jedno i drugie istnieje w polu. Jest inne słowo, choć, które sprawia, działa odwrotnie od słowa ale, podkreśla to, co jest, to, co jest przed nim, czyli lubię cię, choć robisz bałagan, choć nie sprzątasz, tak? To wtedy to lubienie jest, idzie w górę. Sprawdź to, jak to jest dla ciebie. Ja to tak czuję, więc zachęcam cię do sprawdzenia, jak to jest dokładnie u ciebie. Dzielę się swoim podejściem, jak to jest u mnie. Kolejne są jeszcze dwa słowa, które praktycznie wyeliminowałam ze swojego słownika, aczkolwiek może się okazać, że kiedyś je użyję, więc wolę nie powiedzieć, że na pewno, że nigdy już ich nie użyję, natomiast rzeczywiście one mocno to tutaj mocno się pilnuję, mocno, jak gdyby nawet nie pilnuję, to jest po prostu już tak we mnie, że używam innych słów. To jest słowo na przykład strasznie.
Strasznie fajnie, albo strasznie mi się podobał ten film. I co dla mnie jest naj, no takie, no, no trudne, to, to to, że książki tłumaczone z innych języków, na przykład angielskiego, są właśnie tłumaczone, jest po angielsku bardzo mi się coś podoba i zamiast słowo bardzo jest zamienione na strasznie. Słowo strasznie ma niską wibrację i no właśnie też tak robi taki dysonans i wprowadza słowo strasznie, to po prostu strasznie brzmi. Więc ja osobiście uwielbiam słowo bardzo. Więc bardzo podobał mi się ten film, bardzo lubię coś tam robić, e, na przykład lubić, lubię, bardzo lubię mówić do ciebie i wolę coś takiego niż strasznie mi się podoba, że nagrywam na YouTube. E, osobiście, także osobiście tak wolę i zachęcam Cię do, jak zwykle, do przyjrzenia się tego, jak to jest u Ciebie. I kolejnym słowem, które jest w języku polskim, pomimo tego, że ma mm, niską wibrację i jest raczej z, z takich słów negatywnych, używanych w sposób pozytywny, to jest słowo masakra. Ale że na zasadzie wow. Ja wolę właśnie wow, albo super, albo bosko, albo cudownie, albo ekstra, albo fantastycznie. Jest całe morze pozytywnych, wspierających, wznoszących nasz słów. Więc zachęcam oczywiście do wyeliminowania słowa masakra. To jest naprawdę słowo, które no, na poziomie ciała, właśnie słowa na poziomie ciała wywołują różną reakcję, której często, na którą nie zwracam uwagi i nie zauważam, to są na poziomie subtelnym. Więc zachęcam. Słowami, których też eliminuję, to są słowa typu powinność, ja powinnam. Zauważ, że tu jest wina. A poczucie winy jest jedną z najniższych wibracji według mapy świadomości Hawkinsa i y, mocno, y, no, wiele lat pracowałam nad tym, żeby poczucie winy y, zminimalizować i rzeczywiście jestem na dobrej drodze, stąd tego słowa też raczej nie używam. To tutaj niestety duży ma wpływ kultura, w tym kultura religijna w, w naszym kraju, która właśnie no jest, jacy powinniśmy być, a jacy nie możemy być. Więc ja jestem za tym, żeby być sobą w pełni. I to słowo powinnam, powinnaś i tym podobne likwiduję. Podobnym słowem jest słowo muszę.
I ja osobiście, kiedy zdarzy mi się powiedzieć słowo muszę, to przyglądam się, czy jeżeli tylko mogę, zamieniam słowo chcę i w moim przypadku od razu zmienia mi się energia, od razu mi się chce. Natomiast czasami mi to słowo pokazuje, że w jakiś sposób chciałabym lub mój umysł uważa, że to by było właściwe, natomiast ja nie do końca jestem na to gotowa lub mam jakiś opór. Więc to słowo mi pokazuje coś i tak, i tak dalej staram się je zamienić na takie słowo, które jest prawdziwe, odpowiednie w tym momencie. Na przykład, że to nie ten czas, albo tak naprawdę tego nie chcę, albo właśnie hmm, w sumie to ja to chcę. I co mam zrobić, żeby móc to w tą stronę podążać. To są takie główne słowa, tu, które tak no, pracują. Zachęcam Cię, żebyś przyjrzała się, przyjrzał się, jak to jest u Ciebie, jakich słów używasz. Warto się przyglądać słowom. Dla równowagi, żeby nie było, są słowa, tak zwane wulgaryzmy, których ja używam. To nie jest tak i zdaję sobie sprawę, że w większości, hmm, być może za każdym razem mają one niską wibrację, choć czuję, że są sytuacje, w których um, one tak jakby działają na moją korzyść. Na przykład są, czasami, jak ja to mówię, hmm, czasami chcę, chcę być spokojna i spokojnie wielokrotnie komuś coś mówię, a ktoś nie słyszy do końca tego, co ja mówię i wchodzi w moją przestrzeń, pomimo tego, że, jak już to powtórzę, wielokrotnie mówiłam, nie zgadzam się, mam inne zdanie i tak dalej i tym podobne. I wtedy słowo na K, yy, powiedziane z mocą, sprawia, że osoba się zatrzymuje. Czasami jest to też, że tak powiem, zejście do poziomu danej osoby. Są osoby, które po prostu to, to jest ich język na co dzień i w tym momencie, kiedy schodzę z poziomu do ich poziomu, to tak jakby dociera, że dociera to, co ja mówię. Natomiast także są inaczej, powiem Wam, że miałam jak gdyby, hmm, ja cały czas pracuję z, z tymi słowami w sobie, w tym sensie, może Ci najpierw opowiem trochę krótką historię, jak to wulgaryzmy pojawiły się w moim życiu. Było to tak, że do czternastego roku życia nie byłam w stanie powiedzieć żadnego słowa na K, na H i tym podobne.
I wyjechałam na kolonię do ówczesnego Związku Radzieckiego, gdzie było wiele osób, ogólnie osoby były w moim wieku i młodsze, bo to raczej była, szłam do ósmej klasy prawdopodobnie, więc niewiele było starszych ode mnie, chociaż, chociaż nie, to mógł być obóz. Mogło być tam jednak ileś osób starszych ode mnie, bo na pewno to nie było, nie, nie, to o osobach, o których powiem, to były osoby mniej więcej w moim wieku, więc możliwe, że to był obóz. W każdym razie przez cały ten obóz, już teraz nazwijmy, większość osób w moim, w moim polu, w moim otoczeniu, wśród tych dzieci mówiły właśnie słowa na K i na H, i, a ja i się śmiały ze mnie, że ja jestem taka święta, że nic nie mówię. Hmm. Wróciłam z kolonii i jak zaczęłam mówić, jak zaczęło ze mną płynąć słowa na K i H, to dosłownie stały się tak, były w moim polu, że było to co drugie słowo. No, niektórych historii nie jestem dumna, naprawdę znajomi mnie znali, śmiali się, to było tak jakby wpisane we mnie, że ja tak mówię. Robiłam to w sposób może i zabawny, natomiast no nie jestem z tego dumna. Jakkolwiek to zostało we mnie. Jest tych słów teraz używam dużo mniej niż kiedyś, zdecydowanie mniej, aczkolwiek są sytuacje, w których się nakręcam, jak jestem na przykład podekscytowana czymś, lub wiecie co, tak mam wrażenie, że są relacje, w których tak jakby, że jak się widzę z niektórymi osobami, to tak jakby wchodzę w stare pole i uruchamia mi się to, co było kiedyś. Na szczęście, na szczęście te osoby mi mówią, że im się to nie podoba, więc, więc czasami mi się udaje to zmniejszyć, a czasami nie. Natomiast jeszcze jest też tak, że już jestem, na, tak jak przeszłam proces ze sobą, że ja to akceptuję, że to jest część mnie, bo może to dla kogoś zabrzmi jakoś tam, w każdym razie wiem, że żeby coś zmienić, to pierwsze co, to trzeba to zaakceptować. O, słowo trzeba też można by było czasami wyeliminować, natomiast w każdym razie rzeczywiście zmiana zaczyna się od akceptacji, więc zdecydowanie wolę akceptować, przyjąć siebie, przyjąć część siebie, która jest wulgarna, która klnie, która czasami się nakręca i no, wyraża się niezbyt fajnie. Wolę ją przyjąć i jako część siebie, niż chować pod dywan. Tak jak powiedziałam, już tego jest dużo, dużo mniej niż kiedyś. Są sytuacje, w których się bardziej nakręcam i jednocześnie to jest droga ku temu, że być może któregoś dnia puszczę te słowa.
Czy na sto procent? Nie wiem. Na pewno są sytuacje, w których bym nie chciała tych słów używać, natomiast są sytuacje, w których nie mam skrupułów. Czuję, że to jest moja energia na dziś. Czuję, że mam w sobie czasami taką mocną energię, że te słowa są tak jakby wypływają ze mnie. No ileś lat treningu. Jakkolwiek czuję, że są sytuacje, w których na przykład ostatnio czytam o Dalaj Lamie, najpierw czytam jego autobiografię, teraz czytam książkę taką piękną, nie wiem, czy widać tytuł, a ja zawsze mylę, w którą stronę. To jest Wielka Księga Radości. Rozmowa Dalaj Lamy z Desmond Tutu, to jest arcybiskup chrześcijański, bo na pewno nie katolicki, z, jest to czarnoskóry, nie wiem z jakiego kraju pochodzi, natomiast bardzo taka ciekawa, natomiast wyobrażam sobie, że Dalaj Lama w sytuacjach, w których ja używam wulgaryzmów, on po prostu by podszedł ze spokojem, natomiast on by w stu procentach byłby spójny ze sobą i byłby usłyszany. Ja, ja w niektórych sytuacjach potrzebuję użyć mocniejszych słów. To tak dla równowagi, więc jest ileś słów, których nie używam i są słowa, których używam. Tak też dzisiaj rozmawiałyśmy, że to też zależy od energii słów, bo na przykład po włosku la curva znaczy zakręt, więc to samo słowo, które w języku polskim jest wulgaryzmem, w innym języku jest po prostu zwyczajnym słowem. I tak myślę, że z każdym słowem możemy znaleźć odpowiednik w innych krajach. Są też, tak jak dzisiaj rozmawiałyśmy, że te wulgaryzmy angielskie na przykład nie robią takiego wrażenia, przynajmniej w tym gronie, w którym rozmawiałyśmy, jak właśnie te polskie, że to jest taki nośnik. Ja Ci tylko na koniec powiem jeszcze o takim małym eksperymencie, który robiłam i bardziej czuję, że to jest kwestia energii, jaką właśnie niesiemy w słowach. To jest na bazie eksperymentów Masaru Emoto, chyba tak, on badał właśnie energię słów i zrobiłam taki eksperyment w dwa, dwie szklaneczki po kiedyś dawnej takiej Nutelli, takich białych, przezroczystych, wsypałam gdzieś tyle ryżu, do jednego i do drugiego i zalałam lekko wodą, bardzo niewiele, tak żeby było trochę wilgoci, ale nie pływało to w wodzie, tylko był ryż wilgotny. I do jednej szklanki mówiłam pozytywne słowa, a do drugiej ym, negatywne. Natomiast ja zaraz Ci powiem jedną różnicę, ale w każdym razie po kilku dniach tak patrzę, patrzę, mówię, kurka wodna, to nie działa. I w tym momencie chciałam wywalić szklanki i w momencie, kiedy chciałam je wywalić, to odwróciłam je do góry dnem. I co się pokazało na dnie? Tam, gdzie mówiłam pozytywne słowa, był, była pleśń, ale ona była taka bielutka, śliczna. Natomiast w tym drugim ryżu była oczywiście też pleśń, ale była czarna, taka.
Ja robiłam potem ten eksperyment jeszcze raz i wtedy dzieliłam to na trzy i w jednej tak jakby neutralne. Natomiast bardziej teraz czuję, że, że tu chodzi o energię, bo na przykład w momencie, kiedy do tej negatywnej szklanki, to ja nie mówiłam tylko negatywnych słów. Tak naprawdę to głównie to, co ja robiłam, to na przykład wrzeszczałam. Jak miałam wrzasnąć na kota, to wrzeszczałam do tej szklanki. Więc mówiłam czasami neutralne słowa, tylko bardzo z taką energią złości. Więc tu bardziej chodzi o tą energię. A jednocześnie, no, a jednocześnie no, czuję moc w niektórych słowach, więc yy, też rozmawiałyśmy dzisiaj też, to, to Ci podzielę, jak już tak mówię o tych słowach, to yy, w języku hawajskim, hawajskie słowa są magiczne, one się składają tak jakby, powiedzmy, że każda sylaba to jest jak coś większego. Jest słowo aloha, to tak naprawdę znaczy coś w tym rodzaju błogosławie Boga w tobie, coś w tym rodzaju. To jest każde aloha, to h na przykład to jest oddech. Także słowo Hawaii też jest oddech. Tam jest słowo, nazwa Hawaje to jest dużo głębsza niż, to jest ogromna głębia. Trochę pogadałam na temat słów. Jestem ciekawa, jak to u Ciebie, co z Tobą zarezonowało, do jakich wniosków doszłaś, doszedłeś, co zauważasz. Podziel się w komentarzu, bo naprawdę jest to dla mnie mega ciekawe. Wszystkiego dobrego i do boskości, do boskiego słuchania i do cudowności. Wszystkiego dobrego. Pa!